Wierzę w to, że miejsca mają swoją energię, wielokrotnie się z tym spotykałem. Ten budynek nie ma najlepszej energii. Coś w tym budynku jest takiego, nie wiem, co tu się działo. Jego historia jest bardzo długa, przecież od czasu średniowiecza. To był hotel, taki dość podrzędny nawet hotel gdański. To było kasyno oficerskie armii pruskiej, potem w okresie międzywojennym Armii Polskiej, a w czasie II wojny światowej znowu armii niemieckiej.
Miejsce to pamięta pierwsze wystawy. W 1924 roku była właśnie wystawa Stanisława Ignacego Witkiewicza i wielu innych wspaniałych artystów. I to bardzo wpływało też na twórczość artystów Torunia.
Żeglarska była jakimś o dziwo, pomimo że też taka instytucja, taki budynek, taki obrosły tradycją i historią, to ta Żeglarska jakaś była dynamiczna i taka nowoczesna jakby w tym, co robiła, że jakby więcej rzeczy tam takich w przestrzeni się działo, że można było, wydawało się, że można zrobić więcej.
Odbywały się otrzęsiny, no to były bale takie na cztery fajery.
Latałem po stołach, rozumiesz, tak, ale wobec tego, że ten Amorek był nowoczesny, więc nie miał łuku i miał taki bębenek, taki dziecięcy pepeszek, z taką pepeszą biegałem.
Był taki duży strajk okupacyjny studentów, gdzie od nas też dużo studentów z naszego wydziału brał w nim udział w salach gimnastycznych na Bielanach. Tam oni się zamknęli i pamiętam, że tam były jakieś spotkania, ja tam chodziłem do nich, przynosiło się im jedzenie, jakieś proszki do prania. To był też taki fajny czas integrujący studentów.
Opuszczając ten konkretny budynek, gmach o swojej historii, o pięknej estetyce, o pewnym duchu tam przeżyć, emocji, które tam istniały, no na pewno tracimy coś bezpowrotnie. Tu nie mam wątpliwości co do tego aspektu. I z drugiej strony też jest niedobrą rzeczą, że na wzór, bym powiedział, krajów europejskich czy amerykańskich wszystko w kampusie się mieści.
I to jest też oczywiście problem, czy uczelnia, która odwołuje się do Kopernika, nie powinna mieć przynajmniej jednego obiektu z tamtego czasu. To jest ostatni obiekt, którego się pozbywamy i który w jakiś sposób można by z Kopernikiem wiązać.